Myślisz, że masz sewa na hita, no to kurwa patrz, robię dissa na ciebie, a ty będziesz płakać la la la. Będziesz kurwa pisał z multikont, że to jest gówno. A zapewne lajkujesz siebie z multikont. Czasem widzę kurwa datę dołączenia na YouTubie. Czasami nie patrzę, no bo wiem, kto to ludzie. A mnie tylko śmieszy jedno, dlaczego ty dalej robisz rap? Kleisz się do sewa, no bo chcesz wyświetlenia. Robisz diss, no bo tylko chcesz wyświetlenia. Chcesz zarabiać pliki, a ja chcę robić trap. Chcę wszystko opanować do perfekcji ja. Robię na ciebie diss, żeby pokazać, że jestem twardy. I nie rzucam wersów na innych, żeby mieć wyświetlenia, no bo jestem inny tak jak inni. A ty chcesz kurwa zarabiać pliki. Jesteś głupią kurwą i to każdy wie. Ty przy tym mikrofonem brzmisz jak mysz, ja. To jest kurwa koniec minuty, a więc żegnam. I lubię cię, no wiecie kogo.